To przecież Marie. Trochę się z niej ponabijam. Marie, łap! Co to jest? Nie złapałaś. Zaraz oberwiesz. Zobacz, co tu mam. Uważaj. Więcej nie będziesz ze mnie żartować. Co tu się dzieje? Oddaj mi to. Dobrze, proszę. Nie pozwolę, żeby to się powtórzyło. To niedopuszczalne. Co za zachowanie. Mam was na oku. Nie zamknęła drzwi. Proponuję zobaczyć, co jest w tym gabinecie. Co? Ja też chcę. Ojej!
Awesome!
Ile tu jest wszystkiego! Mój blaster i jaki duży popyt! A to co?
Hey!
Okej, mam tu wszystkie zeszyty. Drzwi są otwarte, coś tu nie gra. Co wy tu robicie? Jak pięknie. A! Co się dzieje? Gdzie my jesteśmy? Jakieś sejfy. Wow, jak dużo smakołyków. To wszystko dla mnie? Chcę spróbować jak najszybciej.
Yes!
Wezmę ten żółty, ciekawe jak smakuje. Ona zniknęła.
No!
Jestem niewidzialna?
Hey!
Ojej, nie mogę ich nawet dotknąć. Ciekawe, jak to się stało. Super! Mogę się teraz ponabijać z dziewczyn. Co się dzieje? Latający słoik? To straszne, odejdź ode mnie. Daj spokój, to nic takiego. A co jest w moim sejfie? Duży kawałek sera? Uwielbiam ser. Pachnie tak dobrze. Co się dzieje z moim sejfem? On się rusza. Wracaj tu. Co tam jest? To mysz! Pomocy, co mam robić? Zabierzcie ją. To straszne, zdejmijcie to ze mnie. Co mamy z nią zrobić? Idzie tutaj. Zjada twoje żelki. Robi się ogromna. Spójrzcie na nią. Zaraz zje serii żelki i zrobi się jeszcze większa. Zrobiła się tak gigantyczna jak drapacze chmur. Ona nas wszystkich zmiażdży. Zatrzymajcie ją, proszę. Mam pomysł. Zjem więcej żelków i urosnę też taka duża.
Awesome!
To działa.
All right, all right,
No trzymaj się, myszko. Zaraz cię załatwię. Czas na pojedynek.
Come on!
Masakra, ostrożnie tam. Schyl się. O tak, udało ci się. Wygrałam. A masz, nie będziesz nam więcej dokuczać.
Spadaj stąd! I nie wracaj! Niezły lot! Dobra robota! A jak Mari do nas wróci? Wiem. Każdy kolor żelków działa inaczej. Spróbujmy tego. Zmniejszyłam się. Jesteś taka malutka.
No.
Teraz spróbuję tego koloru. I wróciłam do swojego normalnego stanu. Marii pomogą właśnie te żelki. Muszę je tylko jej podrzucić. Łap! Mam! Udało się! Ja się kurczę! Jestem. Mogę być pierwsza?
Okay. Cool.
Ciekawe, co jest w środku. Kubełek z lodami? Wow! Już nie mogę się doczekać, żeby ich spróbować. Mam nawet łyżkę. I właśnie teraz nabiorę nią pysznych lodów. To jest takie dobre. Ja też chcę. Ręce precz.
No.
No i dobra, zobaczmy, co jest w moim sejfie. Co to? Pierwszy raz widzę coś takiego. My też. Co to robi?
Okay.
Czy ona pokryła się lodem? Niech sobie tak siedzi, a ja otworzę swój sejf. To chili. O nie. Poczekaj, możesz pomóc Jennifer. Dlaczego ja?
Okay.
No dobra, zrobię to. Ugryzę kawałek i jakoś to wytrzymam. Ja płonę! Co za płomień. Czekaj! Nie tutaj! Roztapiasz moje lody! Są teraz płynne, co mam robić? O, roztopiłam się. Co tu się dzieje? Spróbuję to ugasić. Co? Zamroziłaś płomienie? Ojej, płomień w lodzie! To wygląda jak smaczne lody. A możesz moje też zamrozić?
Could you please?
Pewnie. Proszę, pyszniutkie lody gotowe. Hurra, znowu są zimne. Dzięki, wciąż są tak samo dobre.
Please.
Może się podzielisz? No pewnie. Gdzie są nasze łyżki?
Cool.
To jest pyszne. Ja pierwsza.
Yes!
Co tam jest? Samochód z pilotem do zdalnego sterowania? Jak fajnie. Chcę się tym pobawić. Patrzcie, jak jeździ. Jest taka szybka i tak łatwo się prowadzi. Co za nudy. Otwórz w takim razie swój sejf. Co to jest? Talerz obrzydliwych kurzych łapek? Czy ja muszę to zjeść? Nie mam zamiaru. Musisz. Ale ja nie chcę.
Co za ohyda. Źle wyglądasz. Wystarczy, lepiej otwieraj swój sejf. Nie ma problemu. Czekoladowy aparat? Wygląda przepysznie. Ciekawe, jak działa. Zamienił mój sejf w czekoladę.
Yes!
Super, mam cały czekoladowy sejf. Wzięłam gryza, jest taki pyszny. Nie mogę się zatrzymać. Wygląda bardzo apetycznie.
Hey!
A może moje łapki też zamienisz w czekoladę? Jasne. Zrobione. Wow, one naprawdę są czekoladowe. Mam pewien pomysł. Troszkę się ponabijam. Oj, jestem taka niezręczna. Co ty zrobiłaś? Ups. O, można z tego zbudować wieżę, prawda? Układaj, układaj. Ojej, jestem taka niezdarna. Zrobiłaś to specjalnie. Zaraz cię załatwię. Możesz mi pomóc? Pewnie. Zróbmy zdjęcie tego samochodu. Udało się. A teraz chcę go spróbować. O, jest taki miękki. Jakie to dobre. Po co mi w takim razie pilot? Niech też będzie czekoladowy. Okej. Rewelacja, totalnie czekoladowy pilot. Musi być pyszny. O, jeszcze jak. Teraz mamy wszystko czekoladowe. Na tej słodkiej nucie musimy się pożegnać. Który sejf chciałbyś otworzyć? Zabawne, nieudane kadry z naszymi bohaterami zapewnią wam rozrywkę w oczekiwaniu na kolejne wideo na kanale Barada.